Vlogmas, mieszkam i pracuję na Islandii. Dzisiejszy poranek był ciężki, jak widać kontemplacja, czy w ogóle potrzebuję tej pracy i czy w ogóle chcę do niej iść, ale jakoś się zmusiłam. S P F co rano, chociaż ze słońcem nie mam wiele wspólnego i postanowiłam przeprostować włosy, żeby chociaż trochę ładnie wyglądać. Miałam dzisiaj biuro. Zrobiłam sobie świąteczną kawkę, Zuza kupiła ostatnio w sklepie. Całkiem smaczna, trochę za słodka i minimalnie za słaba, więc dorobiłam sobie espresso z pracowego ekspresu, jak przyszłam. Odpalam światełko w biurze, loguję się, trochę maili, jakieś zamówienia. Bardzo lubię te dni, kiedy pracuję w biurze. To zawsze odmiana od takiego standardowego otwarcia, które już Wam pokazywałam. Dzisiaj zamawiam warzywka i owoce. I takie piękne widoki mieliśmy w ciągu dnia. Po powrocie złożyłam pranie, którego zapomniałam złożyć wczoraj i przygotowałam się na siatkówkę. Zmieniam okulary na soczewki, bo już nieraz dostałam w głowę i nie chcę ryzykować. Zaczęłam trenować we wrześniu, dołączyłam do istniejącej już drużyny. Świetna zabawa. <laughs> Zostawiam Was jeszcze z zorzą, którą wczoraj widzieliśmy na niebie. Dobranoc.